Witamy! Dziś w odcinku wybieramy się na trekking w Grecji, a konkretnie wyruszamy na masyw Olimpu. Wychodzimy przed wschodem słońca z miejscowości Litochoro. Naszym celem jest położona ponad tysiąc metrów wyżej restauracja Prionia, do której docieramy po południu. Na szlaku nie ma zasięgu i jest to jedyne miejsce, z którego można skorzystać z telefonu. Tutaj jemy obiad i zamawiamy taksówkę z powrotem do Litochoro. Kolejnego dnia wyruszymy z tej samej restauracji, a naszym celem początkowo będzie położone na wysokości około dwa tysiące sto metrów schronisko Spilos Agapitos i masyw Olimpu.
Ścieżka można zejść do strumienia. Po drugiej stronie szczyty gór oświetlone słońcem. A tu mój żabek.
To się wytnie.
Drzewo w miłosnym uścisku. Widać, że ukochało go na śmierć.
Tutaj jest szansa na jakiś widoczek po lewej stronie zaraz. W sumie zasługujemy, bo ścieżka to jest naprawdę niezłe cardio.
Starsze małżeństwo minęli nas jak
Tu przy ścieżce takie oto szalone drzewo. Tutaj po prawej taka potężna sosna się skończyła. Cały czas towarzyszy nam szum strumienia, który jest poniżej. Ale chyba nie dane nam go będzie zobaczyć w najbliższym czasie. Na początku trasy strumień jest naprawdę pokaźny. Tutaj właściwie są jego zaczątki.
Myślę, że wodę można tutaj pić bez problemu. Namoczę sobie kapelusz. Ścieżka prowadzi przez mostek drewniany, ale słupy są wymurowane z kamienia. Fajnie to wygląda. Na mostku jest przybita jakaś tkanina. Mostek jest bardzo wilgotny, łatwo się poślizgnąć. Tutaj taka miejscóweczka na przerwę. Po prawej stronie kolejny strumień. Ponownie przepiękny mostek klimatyczny, wyglądający właściwie identycznie jak tamten. Podmurówki z kamienia i cała konstrukcja drewniana. Woda jest rewelka. A my pniemy się ponownie w górę.
I kolejny mostek na tym samym strumieniu. To już jest chyba piąty.
Po przekroczeniu już chyba szóstego mostu na rzece, na jej lewym brzegu docieramy do kaplicy świętego Dionizosa. Kaplica została wybudowana pod nawisem skalnym, tuż nad źródłem krystalicznie czystej wody. Jej początki sięgają dwunastego wieku, a sama kaplica składa się z niewielkiej części dewocyjnej, w której święty odprawiał świętą liturgię w czasach pustelniczych oraz małej szopki, która służyła mu jako miejsce do spania. Zobaczmy, jak jest w środku.
Pół godziny marszu od kapliczki Dionizosa powinna być miejscowość, w której mamy połowę szlaku. Ostatni mostek. Ósmy chyba już. Nie wszystkie nagrywałem. Ale ten jest albo siódmy, albo ósmy. Chciałoby się wskoczyć do tej wody. Litochoro cztery godziny. Ile nam zajęło?
Siódmej idziemy.
A jest jedenasta. Ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta. cztery godziny plus przerwa. To nie najgorzej. Biorąc pod uwagę, że prawie cała droga jest non stop pod górę. Dotarliśmy do Prioni. To jest miejsce, z którego właściwie dalej już nie można dojechać samochodem w drodze na Olimp. Idziemy na jakąś kawę. Dwa baniaki na wino na końcu. Sałatka grecka. Tomato, cabbage, green. Tyle. Feta, feta grillowana za trzy pięćdziesiąt. Hot pot. Jest lepsi. Trochę mułu z rzeki. Espresso. Gzik. Tutaj jest sałatka grecka. Smacznego. Jeszcze hummus.
Jechać samochodem. You have many tourists coming from this place?
No.
Not too many, no?
No, this summer is very bad.
Not living there, we live in um, Plaka.
Oh, Plaka, that's nice.
It's quiet place, too quiet to be honest, you know? <laughs>
This summer too quiet.
Yeah, it is.
Good for you, but not for me.
Oh, definitely. You have to go, you have a sea on the left side, and that place will be very close to the...
Listen, listen. Here the Pablo's room here, right?
Right.
You have to go straight.
Uh-huh.
Uh, straight, straight. There is road that is like this.
Yes.
Like after about this, you can see one small bridge, small for one car.
Uh-huh.
If you go out from the bridge uh, to the right side, about fifty met-, fifty meters.
Okay, we will have a look.
Psarokokalo.
Okay.
I write for you, don't worry.
That's fine, we're gonna save it on the phone. Thank you.
Thank you very much.
Pamiętasz? Thanks. I wróciliśmy do białego pryszcza. Dwa jajka do kawki. Koń przewodnik. Myślisz, że tam ma wino w tych baniakach?
Kalimera.